Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji. Już nie do Minecrafta. Oczywiście będą, ale w tym momencie startujemy serią z GTA, a na modach z modami, że zobaczę, jak to nazwę. Co mam dzisiaj do przedstawienia? Troszeczkę inaczej, ponieważ mam dzisiaj do przedstawienia wam dwa mody, a na początku myślę, że bierzemy się za jednego z dziwniejszych modów, czyli możliwość jeżdżenia dziwnymi samochodami. <laughs> Właśnie. W tym momencie nie jestem niepełnosprawnym i wyglądam jak z tego serialu Breaking Bad oczywiście. Ja jestem Michaelem, troszeczkę założyłem sobie taką maskę przeciwgazową, no i możemy jeździć, kurde, wózkiem. Kurde, no. Może koła się nie ruszają, ale wiecie jak to wygląda, patrzcie na to. No elo, elo. <laughs> Mistrzowskie, dobra, spróbujemy następnego, to była jedynka, teraz klikniemy sobie dwójkę. Dwójka jest jedna z dziwniejszych, ponieważ możemy jeździć tak. Nie dziwcie się, jeździmy toaletą. I on mnie rzucił właśnie z kibla w tym <laughs> momencie. Stary, stary, stary! Nie przerywaj mi, kiedy sram, okej? 3, 2, 1 i trochę za szybko wystartował. Nie, kibel! Goń! Goń! No dobra, kibel nie jest zbyt szybkim samochodem, chociaż patrzcie, ale przyspieszenie. Dwa... A nawet jest taki wolny ten kibel. Spróbujemy sobie, nie wiem, trafić w kogoś. <laughs> Przejechałem kogoś kiblem. Trójeczka to sofa, której nie widać. Ej, widać ją, dobra, jeżdżę na sofie. Nie pytajcie się dlaczego, nieważne. Spróbujmy z niej <laughs> Czwóreczka, to jest low quality car. No i ten samochód po prostu jest z tekstury minecraftowej kwadraty 1 na 1, więc to tak trochę, no już do mnie strzelają. W takim razie muszę uciekać na moim wheelbarrow, czyli wózku. Kurde, jedziemy. <laughs> Jezu, jak nie ma sensu. Jakie to jest głupie. Oh my god. Trolley. Jedziemy, w końcu nam się udało, czyli nie musicie już kraść, kurde, z Tesco wózków, tylko możecie sobie jeździć w GTA i przejeżdżać ludzi. Spróbujemy kogoś przejechać. Elo! Chodźcie do zakupów. <laughs> Oh, fuck. Siódemeczka to jest bumper car, czyli ten z takich tych wesołych miasteczek, o, można tak nazwać. Okej, policja mnie ściga, goddammit. Czy mogę strzelać z tego samochodu? Nie mogę, fucka im pokazywać. Dobra, ósemeczka. Pod ósmym naszym notepadem jest, kurde, jak widzicie, helikopter. Tak, tylko troszeczkę <laughs> niedziałający helikopter, ale działa, no, strzela tyłem. Nieważne, <laughs> nie tak ten bot nie ma sensu. Dobra, skaczemy. YOLO! Oh my god, czy mam spadochron? Nie mam spadochronu. No i mamy teraz roller coaster. He, bang bang. Nie możemy z tego strzelać. Dobra, czy jednak możemy strzelać? Jadę na <laughs> Na wózku z kolejki górskiej YOLO. Jako że na ten pierwszy odcinek nie chciałbym was zostawić z tym jednym modem, dam wam ten podstawowy mod, tylko że on pozwala wam na zmianę waszego bohatera, co jest mega. Klikamy F4, macie wszystkie mody w opisie, pamiętajcie o tym. Wchodzimy oczywiście na tego playera, okej, tutaj mam dwa mody, to będą się troszeczkę kolidowały i możemy sobie skin change'ować na różne, przeróżne postacie. Ja sobie, nie wiem, wezmę, jestem krową. Tak, możecie się zmieniać w jaką chcecie postać i to wygląda mega. Zobaczcie, jestem krową zabójcą. Deal with it. Dobra, więc to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Nie zapomnijcie o tym, żeby dawać kciuki w górę pod tą serią. Zaczynamy z GTA z modami tak jak chcieliście. No i co, do następnego odcinka, który pojawi się już niedługo. Na razie.
People down below, we all want to know how to play the game of.